A dzisiaj sprawdzimy, jaki content wyszedł o godzinie dziewiętnastej zero zero. Otworzę paczkę za siedemset tysięcy coinsów na moim głównym koncie i przetestujemy Toty Holanda, Toty Leo Messiego, Toty Petra Czecha, Toty Zole, który jest fenomenalnym zawodnikiem i bardzo dobrze jest wyceniony na rynku transferowym. A to wszystko FUT Champions. Siemanko byczki, z tej strony Lisek i witam was w kolejnym odcinku o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. No zobaczymy, jak to wszystko się zmontuje. W tym momencie na pewno jest godzina dziewiętnasta zero zero i jeśli podobają wam się takie odcinki o tej godzinie z podsumowaniem, co się wydarzyło w FIFA w F C dwadzieścia cztery, zostawcie łapeczkę do góry, bo dzięki temu będzie tych odcinków więcej. Dawajcie znać w komentarzu standardowo, co wy byście chcieli zrobić z tego, co wyjdzie po prostu o godzinie dziewiętnastej zero zero, bo są plotki, że wyjdzie S B C Osakę, które będzie przepotężne, ale najbardziej przepotężne w tym momencie jest to S B C o Alphonso Daviesa, matko jedyna, dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, dziewięćdziesiąt driblingu. Jakie on ma pozycję? Ma L S A, A L P. Więc w sytuacji, jeśli będzie taka opcja, żeby, że masz przykładowo, byczku, składzik, gdzie ten L S nie jest jakiś mega mocny, u mnie tak się może wydarzyć, bo u mnie może Mbappe grać na napastniku, to ten Davies jest fenomenalny i jak on jest wyceniony, pięć gwiazdek sztuczek, skład osiem, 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 kurcze pieczone, to będzie karta o wartości około trzysta czterysta tysięcy na moje oko. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Musimy, musimy go po prostu zrobić. Tylko pytanie, jak go połączyć z tą Bundesligą, ale naprawdę w-, wygląda fenomenalnie. dziewięćdziesiąt dziewięć tempa. Mało obrony troszeczkę, ale karta, która może tak dobrze wjeżdżać w... Trzeba go zrobić. Moim zdaniem trzeba go zrobić, szczególnie, że E, szczególnie, że tego foderu na pewno w tym momencie jest dużo. Ja robię Georgiego Besta. Pytaliście w komentarzu, czy robić Georgie Besta i pisaliście, że muszę go zrobić Georgiego Besta, więc robię Georgie Besta, oczywiście, że tak. Jedziemy dalej. Jest Zico, Cafu, ulepszenie linii obrony, tutaj nic nie ma ciekawego, ulepszenie, y, osiem, trzy x dziesięć, więc to się odświeżyło. Kai Havertz, tutaj nic nie ma, linii ofensywnej, to się odświeżyło też. E, czy coś jeszcze? Ruben Neves chyba był, Balotelli to nie ma znaczenia, Ciro Immobile, ulepszenie architekta, ulepszenie X pięć, nic więcej nie dali, czy mi się wydaje? Danny Welbeck, wymiana duplikatów, bo duplikaty już dawno były wrzucone. Jest Gavi, no i co? I to koniec? Koniec kontentu sobotniego, więc, y, jeśli tak, to powiem wam szczerze, że chyba tutaj nie ma nic ciekawego, tak mi się wydaje. Czy ja mogę zrobić Davisa na wypożyczenie? Bo jeśli tak, na pewno jest ulepszenie. Nie mogę nawet go zrobić na wypożyczenie, więc po prostu będzie go trzeba zrobić I w jutrzejszym chociażby odcinku go przetestować. Dajcie znać w komentarzu, jeśli chcielibyście, żebyśmy to po prostu zrobili, bo wygląda on dobrze. Po prostu wygląda on dobrze, ale wygląda dobrze y, jeszcze bardziej Georgie Best, który no wygląda fenomenalnie, fenomenalnie. I byczki, w sumie oprócz tego, co się wydarzyło w tym momencie, nie ma tego Saki, tej Saki. Sprawdziłem właśnie Futbina dla pewności i no nie ma Saki, po prostu nie ma Saki, kurcze pieczone. I Davies jednak nie kosztuje czterysta pięćset, a kosztuje osiemset tysięcy, więc trochę więcej, no ale wygląda naprawdę fenomenalnie. Natomiast zobaczmy jeszcze w paczkach, jakie paczki wypuścili. Trochę mały clickbait poszedł na miniaturce, przyznaję się tutaj bez bicia, bo myślałem, że ten Saka będzie, a nie pokażę wam, dobra, pokażę, pokażę wam paczki tylko, ale to jest przypał, bo ja chcę jak najszybciej wam to wrzucić na YouTube'a i wiecie, troszeczkę się stresuję, troszeczkę się stresuję. Ocena rosnąco, cyk, ulepszenie codziennego logowania warto zrobić, więc sobie zróbcie, bo te paczki tam naprawdę są ciekawe. My w tym momencie dostajemy, mam jakieś duplikaty jeszcze z tej paczki za siedemset tysięcy, którą za chwilkę sobie zobaczycie. O tak, o tak, o tak, Lisek, dla, o, dla, Lisek o was zadbał, ale paczki promocyjne, jakie one są? Jest, nie, nie ma, za siedemset tysięcy nie ma paczki, więc nic ciekawego w zasadzie dzisiaj nie wyszło, oprócz tego Davisa, który jest przepotężny, delikatny clickbaitik na miniaturce, ale ta Saka, którą widzieliście, wygląda fenomenalnie i na pewno wleci do zespołu. A ja po prostu was teraz zapraszam do tego, co się działo też dzisiaj. Otworzyłem paczkę za siedemset tysięcy, tam, ło, jedziemy z tematem, pyk! Paczka za siedemset tysięcy końców. Po tak potężnym pack openingu wcześniej, gdzie trafiliśmy mnóstwo fantastycznych kart, przyszedł czas na właśnie taką paczkę. Będziemy sobie odsłaniać. Jedziemy, zasłonka gotowa. Dobra, ej, fajne overale. Tutaj na wypożyczenie, spoko. Co to jest za paczka? Czemu ona ma same osiem sześć? A nie, dobra. Czyli będzie jeszcze, czyli jeszcze jedna jest. Dobra, już się wystraszyłem. O Chryste Panie. Co to było? Co to było? Co to się porobiło? Ale... Dobra, ale to może chociaż jakąś ikonę na wypożyczenie da fajną. Dobra, Kerr Smith. No wezmę Smitha, Smith lepszy. Lepsza. Chciałbym coś nowego przetestować. Może Mbappé. O, no tu Messiego weźmiemy. O, Holland, Holland Smith. Dobra, to Holanda tu wezmę. Kurde, nawet Mbappé mi nie da na wypożyczenie i co jest? O, Vieira. O, Vieira przetestuję chętnie. Zola, Peter Czech. Nie, to Zola wezmę. Ten Zola ciekawy nawet jest, nie? Xavi Czech. Nie, Xaviego nie chcę. Xaviego nie chcę, totalnie. Biorę Czecha już. W tym momencie mamy bilans dwanaście dwa, więc po prostu przetestujmy te karty, które mamy, e, które dostaliśmy dzisiaj. Teraz składzik tak o wygląda, więc y, tak, no Vieira na pewno, tak? Dołącza do zespołu.
Dobra, Vieira za y, Marcosa Llorente. Peter Cech niech sobie wejdzie za Van der Sara. Zola za Kera. Ale on ma fineski też. Fineski na... No, fineski złote ma, nie? Więc świetnie. Hedrox? Tak jest! Dawid Ginold. Come on. Mbappé na zielonce. To są właśnie te zielonki. To są te zielonki, które robią tak naprawdę całą robotę i dają największą satysfakcję. Największą satysfakcję z grania, bo to jest takie... Takie fantastyczne. Takie uczucie, że to wszystko od ciebie zależy, nie? To się wszystko, no wiadomo, że wszystko nie zależy. Oj, faul. Ej, Leo Messi, Leo Messi podejdzie do tego rzutu wolnego. Leo Messi. Leo Messi, nie wiem, czy to będzie gol. Jest! Jest golissimo! Ok. Ok. Aj. No bez zielonki nie wpadło. Z zielonką by to wpadło, nie? Jestem pewny. Let's go. Leoś na zielonym, właśnie na zielonym. Właśnie na zielonym. Nawet jak karta nie ma złotych finezji, to takie finezje można strzelać. Na zielonym. Naprawdę, precyzyjne wykończenie. Pokczep. Polecam każdemu się nauczyć. Bo potem jest satysfakcja, jest taka radość na serduszku. Peter Cech, powiem szczerze, spoko. Bardzo spoko, bardzo spoko zawodnik. No jest Leo Messi, ale to jest taki killer, to jest taki killer, gdzie potrafi dużo. Woo! Puteja, ale poszła. Oj Leoś, oj Leoś, oj Leoś, Leoś Messi. Jego cena jaka jest w tym momencie? Chyba duża. Brawo. Brawo, brawo, brawo. Bravissimo. Brawo, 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 brawo. czternaście dwa. czternaście dwa. Dobra, przetestujmy sobie jeszcze w jednym meczyku. Let's go, Kylian Mbappé. W sumie mogę przetestować też inne karty, które trafiłem. Wow, Leoś, ale poszedł, jak dynamit. Kylian Mbappé. Super, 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 Kylian Mbappé.